Szczęść Boże! Witam Was w tę szóstą niedzielę zwykłą. Niektórzy dzisiaj obchodzą święto zakochanych, walentynki. Nie znam się może na nim, ale sądzę, że dzisiejsza Ewangelia idealnie do niego pasuje. Ponieważ jest to Ewangelia, która w swojej małej objętości zawiera niezwykle wiele emocji, wzruszeń i nieplanowanego dobra. No właśnie, nieplanowanego. Ponieważ często nie chce nam się planować, podążamy za pierwszymi odczuciami i wtedy możemy sprawić, że nie może się stać wola Boża. Nie staje się to, co jest najlepsze. Właśnie tak było z tym trędowatym. Ponieważ otrzymał od Jezusa zadanie, dosyć wyraźne. Nie mów nic nikomu, idź do Jerozolimy, pokaż się kapłanom i złóż ofiarę, jak przepisał Mojżesz. Ale ten plan jest strasznie trudny. Nikomu się nie pochwalić. Iść do Jerozolimy, odczekać swoje w kolejce, pokazać się, złożyć ofiarę. O wiele łatwiej, o wiele przyjemniej byłoby przecież pochwalić się sąsiadom, znajomym, przyjaciołom, tym, których straciłem, bo przecież był oddzielony przez tyle lat przez swoją chorobę. A jednak, kiedy idziemy na łatwiznę, idziemy za uczuciami, nie może stać się wola Boża. Wtedy zamiast Jezusa błyszczymy my. Przez to, że zajęliśmy całe możliwe miejsce, nie ma on możliwości wejścia. Tak się właśnie dzisiaj dzieje. Ale nic straconego. Jezus, znając plan swojego głoszenia Ewangelii, mimo wszystko ulitował się nad trędowatym i dał mu rolę w nim do odegrania. Wielką odpowiedzialność. To od ciebie zależy, od twojej teraz decyzji, czy wejdę do tego miasta i będę głosił Ewangelię, czy też nie. Czyli co my mamy zrobić, żeby było nam łatwiej wypełnić wolę Bożą? Otóż musimy nasłuchiwać. Słuchać, co mówi do nas Bóg. Często wymaga to wiele czasu. Tak jak mówił mój patron życia zakonnego, święty Filip Neri, ze złego do dobrego to każdy umie przejść, ale od dobrego do lepszego potrzeba wiele czasu. I tego wam życzę. Cierpliwości, rozeznania, umiejętności pójścia trudniejszą drogą. Szczególnie wtedy, kiedy uczucia podpowiadają nam coś, co wydaje się takie proste, łatwe i natychmiastowe. Życzę wam dobrej niedzieli.